Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z serii Zbrodnie w showbiznesie. Mam wrażenie, że jest to Wasza ulubiona seria. Niestety przychodzę na początek ze smutnymi informacjami, ponieważ YouTube coraz częściej uważa odcinki z tej serii jako nieodpowiednie dla reklamodawców, dlatego też coraz częściej nie udaje mi się na tych filmach niestety włączać monetyzacji. Dlatego tutaj do Was gorąca prośba, jeżeli jesteście zainteresowani wsparciem mnie, to zajrzyjcie do opisu tego filmu, tam znajdziecie Patronite'a. Będzie mi bardzo miło, jeżeli się z tym Patronite'em zapoznacie, ponieważ będzie to mi pozwalało dalej realizować odcinki z tej serii oraz rozwijać ten kanał. A teraz przechodzimy już do sprawy, którą dzisiaj chciałam Wam przybliżyć, a będzie to sprawa Dominique Dunne, aktorki, która była u progu swojej kariery i która niestety nie spełniła swoich marzeń przez zazdrosnego chłopaka. Dominique Dunne była amerykańską aktorką, która rozpoczęła karierę filmową w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Przez trzy lata zagrała w kilku filmach i serialach. Krótkotrwałą sławę przyniósł jej także występ w filmie Duch. Myślę, że większość z Was, jeżeli interesujecie się horrorami i filmami, które przywołują na naszej skórze dreszczyk grozy, to na pewno kojarzycie tę aktorkę. Dominique urodziła się w pięćdziesiątym dziewiątym roku jako najmłodsza córka Dominika Dunna, aktora i producenta filmowego. To właśnie ojciec zaraził aktorkę miłością do grania i tak naprawdę Dominique od najmłodszych lat występowała na różnego rodzaju teatrach szkolnych, później również w amatorskich teatrach, po to, aby później ostatecznie udać się do szkół filmowych i doskonalić swoje umiejętności. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zadebiutowała w telewizji. Jej najpopularniejszą rolą, tak jak już Wam powiedziałam, była właśnie rola Dany Freling w filmie Duch. Film był wielkim sukcesem kasowym. Przy budżecie, który wynosił dziesięć milionów dolarów, zarobił aż sto dwadzieścia milionów dolarów. I zaowocowało to później dwoma sequelami, ale była to niestety jedyna rola kinowa aktorki, która również wystąpiła w filmach Jeźdźcy Cienia i serialu Fame. Dominique mniej więcej w tym okresie, czyli właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, poznała chłopaka, który zawrócił jej w głowie. Początkowo para bardzo dobrze się dogadywała i planowali wspólną przyszłość. Niestety sielankowe życie bardzo szybko się zakończyło w tym przypadku. Aktorka poznała Johna Sweeneya, kucharza jednej z restauracji w Los Angeles, właśnie podczas jedzenia posiłków i już po kilku tygodniach zdecydowali się oni razem zamieszkać. John, który według magazynu People pochodził z wielodzietnej rodziny, a także miał ojca alkoholika, który znęcał się nad rodziną, bardzo szybko okazał się bardzo nerwową i porywczą osobą. Znęcał się nad Dominique fizycznie, a także psychicznie. Aktorka wielokrotnie próbowała od niego odejść, jednak za każdym razem, kiedy on ją przekonywał do tego, że tym razem się zmieni i że ich życie będzie wyglądać tak jak na samym początku, Aktorka decydowała się do niego wrócić. Aktorka jeszcze w tym samym roku, czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, zagrała w jednym z seriali telewizyjnych Hill Street Blues w stacji N B C nastoletnią matkę, która była ofiarą znęcania się w domu. Jak mówiły później osoby z produkcji, aktorka właściwie nie potrzebowała żadnej charakteryzacji do tej roli, dlatego że na planie pojawiła się bardzo posiniaczona i ewidentnie pobita. Właśnie wtedy Dominique zdecydowała, że kategorycznie rozstaje się ze swoim chłopakiem i nie chce mieć z nim już nic wspólnego. Wydawało się również, że jej los właśnie się odmienia, że wszystko idzie ku lepszemu. Dostała propozycję kolejnej roli, kolejnej roli serialowej. Oczywiście przyjęła tę rolę i zaczęła się do niej przygotowywać. Podczas właśnie jednego z przygotowań towarzyszył jej jej kolega z planu, partner, z którym miała grać wspólne sceny. Znajomi przygotowywali się do odgrywania tych ról w mieszkaniu Dominique. Wtedy do jej drzwi zapukał były chłopak. Zaczął dobijać się do mieszkania. Dominique poszła się z nim zobaczyć. Jednak w wyniku tej rozmowy doszło do szamotaniny i John zaczął dusić swoją byłą dziewczynę. Kolega, który był na miejscu, pobiegł, żeby jej pomóc, ale okazało się, że było już za późno. Aktorka leżała nieprzytomna. Wezwano karetkę i została zabrana do szpitala. Jednak nigdy więcej nie odzyskała już świadomości i zmarła w szpitalu pięć dni później. John twierdził, że próbował popełnić samobójstwo po tym, jak zorientował się, co zrobił. Został jednak oskarżony o morderstwo. Jednak cały czas bronił się, że on nie wiedział, że robi krzywdę swojej byłej dziewczynie, że po prostu bardzo często oni się tak przepychali i być może ona również zasłabła w wyniku nerwów, jakie towarzyszą takim sytuacjom. I ostatecznie, co tutaj bardzo zastanawiające w tej sprawie, sędziowie doszli do wniosku, że chłopak ma rację i skazali go jedynie za nieumyślne spowodowanie śmierci, przez co otrzymał on wyrok sześciu lat więzienia. Jednak w więzieniu spędził tylko cztery lata i wyszedł za dobre sprawowanie. Rodzina Dominique odebrała ten wyrok jako totalnie niesprawiedliwy i bardzo często podnosili oni larum, że mężczyzna tak krótki czas spędził w więzieniu. Śmierć Dominique Dunne wstrząsnęła środowiskiem. Tak naprawdę bardzo wiele osób nie mogło pogodzić się z tym, że młoda i obiecująca aktorka, która właśnie zyskiwała coraz większą popularność, niestety została brutalnie zamordowana. Wiele osób tworzyło e, filmy oraz piosenki e, ku czci e, Dominique. Jak widzicie, teraz prezentuję Wam filmy, które stworzyli jej fani na Prezentujące jej zdjęcia. Bardzo wiele osób wysyłało również krzepiące listy do jej rodziny. John po tym, jak po czterech latach wyszedł z więzienia, zaczął pracować jako szef kuchni w jednej z kalifornijskich restauracji. Rodzina dziewczyny, bardzo zrozpaczona tym, że znowu przebywa on na wolności i może zagrażać innym osobom, rozdawała gościom tej restauracji ulotki z informacją o tym, co zrobił szef kuchni. W latach dziewięćdziesiątych Dominik, ojciec dziewczyny, odebrał informację od ojca kobiety, która w tym momencie spotykała się z Johnem, z pytaniem, czy jest to ten sam mężczyzna, ponieważ jego córka właśnie się z nim zaręczyła, a jemu udało się w internecie dotrzeć do strasznych informacji na temat przyszłego zięcia. I Dominik również wtedy potwierdził, że faktycznie jest to ten mężczyzna, że jego zdaniem jest to potwór, który doprowadził do śmierci jego córki. Wtedy John zdecydował się wytoczyć proces rodzinie dziewczyny za prześladowanie go. Jestem ciekawa waszej opinii na temat tego, że rodzina nie mogła pogodzić się z tym, jaki wyrok otrzymał morderca ich córki. Wiem, że prześladowanie kogokolwiek jest bardzo złą praktyką, jednak w ostatnich dniach ta sprawa bardzo skojarzyła mi się ze sprawą Ewy Tylman, gdy zobaczyłam reakcję jej taty na to, że Adam Z., który był podejrzewany o morderstwo Ewy Tylman, został uniewinniony. Widać było, że ojciec Ewy jest bardzo wzburzony takim wyrokiem sądu i że wręcz nie mógł się pogodzić z tym, że Adam Z. nie poniesie żadnej odpowiedzialności. Prosił go także, żeby cokolwiek w tej sytuacji powiedział na temat śmierci jego córki. I wydaje mi się, że jeżeli tutaj ta sytuacja była jeszcze taka bardziej wątpliwa, to w momencie, kiedy wszystko było jasne i mężczyzna, który zamordował Dominik, przyznawał się do tego, był na to świadek i dodatkowo wszystkie okoliczności wskazywały na to, że właśnie z jego rąk została zamordowana, otrzymał tak mały wyrok. Więc z jednej strony oczywiście tego nie popieram, ale mm, jestem w stanie zrozumieć ich wzburzenie i to, że po prostu argumentowali swoje działanie tym, że nie chcą, żeby żadna inna kobieta czy też dziewczyna poniosła śmierć w tak bezsensowny sposób, w jaki odebrano życie ich córce. Czekam oczywiście na Wasze opinie na ten temat w komentarzach. Kiedy szukałam informacji na ten temat w internecie, to natrafiłam też na informację o klątwie filmu Duch, ponieważ faktycznie kilka osób, które grały w tym filmie, zginęły w bardzo mrocznych okolicznościach, dlatego jestem ciekawa, czy Wy wierzycie w takie sprawy jak różnego rodzaju klątwy. Też w przypadku na przykład filmu o śmierci Brandona i Bruce'a Lee opowiadałam Wam o tym, że niektórzy wierzą, że być może jest to klątwa. Ja osobiście nie wierzę w takie rzeczy, ale jestem ciekawa Waszej opinii. Bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście ze mną do samego końca. Dajcie znać, co myślicie o tej sprawie.
I co myślicie o tym wyroku? Czy faktycznie w takiej sytuacji można mówić o nieumyślnym spowodowaniu śmierci? Jestem ciekawa Waszej opinii. Dziękuję Wam za dzisiaj. Bardzo Was zapraszam również na filmy z innych moich serii, ponieważ oglądając je wspieracie również mnie i ten kanał. No i oczywiście widzimy się już niedługo, także śledźcie i bądźcie ze mną na bieżąco, a jeśli Wam się podobało, to nie obrażę się za łapkę w górę. Do zobaczenia, pa pa!